Kolejny odcinek z Bondy jest druga część ze Squid Game'a oraz potem zrobimy sobie squizy. Ale zaczniemy tak z Bondy z kolejną częścią Squid Game. Dam lajka. Co to jest? A, to wiem, to jest długa gierka. Nie będzie gwiazdkę. No i poszedł. No jej. Mojej. Mój gościu sobie poszedł kolejny. <laughs> Jaka mina. Wow. No i przeszedł gościu. <laughs> Nigdy nie spodziewałam. Ta druga część jest bardzo fajna, bardzo, by the way, zajebista. <laughs> Jest super. Także teraz przejdziemy do quizu. Do tego właśnie quizu. Jakim połączeniem z postaci lektory bohatera Marvela jesteś? No, to będzie good. W której umiejętności jesteś najlepszy? Uuu. Odpoczywanie, ja zawsze odpoczywam, bo jak <laughs> odpoczywam, to odpoczywam. <laughs> Niż teraz. W jakim czasie chciałbyś żyć? Przeszłość, teraz nie przyszłość. Przyszłość, bo zawsze w przyszłości nic za wiele. <laughs> Do jakiego miejsca wolałbyś się udać w podróż? O kurde, w podróż? Na Stare Miasto bym sobie pojechała, bo łatwiej było niż teraz. <laughs> Dokładnie. Jak radzisz sobie, gdy spoczywa na tobie duża odpowiedzialność? Zazwyczaj całkiem dobrze, ale przesadza mi ona, więc ta ona <laughs> piękne takie motylki, ale słodkie. Zdarza ci się kłamać? Czasami kłamię, ale not. Czasami nie kłamię i w ogóle. <laughs> Jaką rolę wolałabyś zagrać w filmie? Ło, w filmie? Zawsze w filmie z marzycielem z wielkim sercem. No naprawdę, jestem bardzo, bardzo, bardzo fajna. <laughs> Bardzo fajna. Z którym bohaterem z wolłabyś się zaprzyjaźnić? O kurczę. Znam połowę z filmów. Najbardziej uwielbiam Gandalfa, więc Gandalfa wybiorę.
Więc <laughs> Gandalfa super oglądam filmy z Władca Pierścieni, bardzo zajebiste. Jaki przydomek mógłbyś posiadać jako władca? Uuu. Władca? Szlachetna jestem, bardzo szlachetna. Więc dlatego. Jaką zdolność chciałabyś posiadać w magicznym świecie? Uuu. To jest ostatnie pytanie. Manipulację iluzją? Manipulację iluzją wybiorę, bo zawsze manipulację iluzją. Bilbo i Odyn. O. Jesteś połączeniem Bilba Bagginsa z lektury pod tytułem Hobbit. Bardzo wiem Hobbit. Czyli tam z powrotem i Odyna z Marvela. Jesteś dokładny, ambitny, roztargniony. <laughs> Nie zawsze jestem roztargniona, a jestem ambitna i dokładna. <laughs> I to było chyba na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że jakiś odcinek ze śmiesznych filmików będzie za tydzień w piątek, więc będę nagrywać. Więc juju, trzymajcie się.